Przed nami ostatni tydzień października, a to idealny czas na zmianę opon na zimowe. Agata Sfornowska, witam serdecznie. Pogoda mocno kaprysi. Ostatnie dni były dość zimne, przed nami jednak lepsza pogoda. W dzień temperatura będzie dość stabilna, od dziesięciu stopni na wschodzie do maksymalnie czternastu stopni na zachodzie. Za to noce będą coraz chłodniejsze. Niebo lekko zachmurzone, opady deszczu, jeśli się pojawią, to będą niewielkie i o charakterze lokalnym. Październik pożegna nas spadkiem temperatury mniej więcej o dwa i trzy stopnie, ale w świąteczną niedzielę, pierwszego listopada, znowu wzrost temperatury w całym kraju do maksymalnie trzynastu stopni. Po intensywnych opadach deszczu wypogodzi się i pierwszego listopada powinien być już bardzo pogodny. Jednak ładna pogoda utrzyma się przez pierwszy tydzień listopada. Ładna pogoda o tej porze roku oznacza niestety dość niską temperaturę. Maksymalnie około dziesięciu stopni w pierwszych dniach listopada, ale pod koniec tygodnia termometry wskażą około czterech. Nocami będzie pięć i sześć stopni chłodniej, zatem możemy spodziewać się przymrozków. Jest to szczególnie ważne dla kierowców. Przypominamy o zmianie opon na zimowe. Ujemna temperatura i do tego mgła wróży nie najlepsze warunki na drogach, zatem życzymy bezpiecznych podróży.